Wszystkich mieszkańców Bydgoszczy i regionu zapraszam do mojego biura na rynku Wełnianym jedenaście. Codziennie szeroko otwarte biuro dla wszystkich interesantów ze wszystkimi sprawami. Ja będę tu bywał na początku każdego tygodnia przez jeden, dwa dni, więc spotykamy się od dzisiaj z bydgoszczanami i mieszkańcami regionu w moim nowym, dzisiaj otwartym biurze poselskim. Zapraszam. Ale jestem dziwnym, nietypowym debiutantem, bo w Sejmie pracowałem wcześniej przez siedem lat jako wicedyrektor biura klubu parlamentarnego. Występowałem też w trybuny sejmowej jako minister w kancelarii premiera, więc y, znam Sejm i znam y, sposób, w jaki Sejm pracuje. Nie miałem wielkich oczekiwań po tej nowej większości, która się wyłoniła. Ale myślę, że to, co się dzieje, przekroczyło również te moje niewielkie oczekiwania. Yy, największy klub parlamentarny nie ma wicemarszałka w prezydium. Odmówiono też yy, wicemarszałka w prezydium Senatu. Yy, pan marszałek Szymon Hołownia narusza regulamin. Widać, że nie zna tego regulaminu i nie rozumie przepisów prawa, nie wie, jak je stosować. I to jest wszystko, to się wszystko dzieje ze szkodą dla polskiej demokracji. Myślę, że Polacy wyciągną z tego wnioski.
Ostatni tydzień to też mieliśmy skandal międzynarodowy w Sejmie.
Byłem tam, kiedy Grzegorz Braun odpalił tą gaśnicę, widziałem krztuszące się i kaszlące dzieci, bo tradycyjnie w święcie chanukowym uczestniczą małe dzieci. Absolutnie to potępiam. Takie wydarzenie nie powinno mieć miejsca w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Klub Prawa i Sprawiedliwości też bardzo ostro to potępił.
Przyznam, w Bydgoszczy wiele osób tak naprawdę się zastanawiało, jak to będzie z pana funkcjonowaniem tutaj, bo tak naprawdę Bydgoszcz to jest dla pana nowa rzeczywistość. Jak pan widzi tą kadencję?
Od czasu, kiedy objąłem mandat poselski, mimo tego, że marszałek Hołownia w trochę eksperymentalny sposób ustala terminy obrad Sejmu, udaje mi się tu bywać praktycznie co tydzień, na ogół przez dwa dni. Spędzam tutaj dwa dni na początku tygodnia i, i, i taki schemat yy, będę się starał zachować. Nic nie wskazuje na to, żeby cokolwiek było tutaj naruszone. Będę dostępny dla interesantów, będę uczestniczył w różnych inicjatywach, spotkaniach. Taka jest rola posła w regionie i taką rolę będę konsekwentnie spełniał.
Czego możemy się spodziewać z punktu widzenia regionu w najbliższym czasie? Słyszałem, że, i, że już są składane wnioski o powołanie tych zespołów parlamentarnych, o których była mowa jeszcze nie, niekiedy nawet w kampanii wyborczej.
Ja już się zapisałem do dwóch zespołów parlamentarnych. Jeden kujawsko-pomorski, organizowany przez mojego kolegę posła Łukasza Schreibera. Drugi ponadpolityczny regionu bydgoskiego, organizowany przez pana posła Pawła Olszewskiego. Tutaj nie ma miejsca na polityczne Animozje. Oczywiście trudno mówić o jakiejś bardzo serdecznej i ścisłej współpracy, ale w sprawach lokalnych musimy ze sobą współpracować, niezależnie od barwy politycznej.
A jeszcze zapytam, czy w, przy okazji dyskusji budżetowej, nie wiemy, kiedy tak naprawdę będzie uchwalany jeszcze, czy będą jakieś tematy lokalne w pana opinii?
Zasadą jest absolutną, pamiętam to dobrze, bo koordynowałem te kwestie jako wicedyrektor Biura Klubu Parlamentarnego. Zasadą jest, że kluby zgłaszają poprawki regionalne. Jestem przekonany, że Klub Prawa i Sprawiedliwości złoży takie poprawki, ja również będę je zgłaszał. I bywa tak, że takie poprawki zyskują sobie ponadpolityczną większość. Tak bywało wielokrotnie w debatach budżetowych w poprzednich latach, więc liczymy na to, że uda się przepchnąć przez Sejm korzystne dla regionu rozstrzygnięcia finansowe.